Chanter. Chanter to klasa fizyczna, która nosi kolczugę, inaczej chain, walczy w zwarciu, a jej specjalnością są mantry. Chanter to przede wszystkim klasa wspomagająca, która leczy grupę, rzuca tarczę na siebie i innych, zwiększa obrażenia i szybkość ataku oraz szybkość biegania towarzyszom. Jest dość wytrzymałą klasą, ale raczej ma niewielki D P S. Może też bić bardzo dużo, natomiast zależy to od umiejętności oczywiście gracza i od ekwipunku. Bardzo często wymaga się od Chantera, że będzie grał jako support i że będzie po prostu ubrany pomiędzy supportem a pomiędzy D P S-em. Dlatego chętnie się po prostu bierze Chanterów na różne instancje. Chanter chyba jest najszybszą, najszybciej biegającą klasą w grze. Można jeszcze tu porównywać go z Asasynem, ale jest to naprawdę bardzo szybka klasa, która bardzo szybko biega, bardzo szybko bije, ponieważ mantry dodają właśnie prędkości biegania, dodają prędkości ataku, przyspieszają regenerację życia, przyspieszają regenerację many, zwiększają również obronę członkom grupy oraz samemu Chanterowi. Także jest to naprawdę przydatna klasa w grupie. Używa kostura, tak zwanego staffa, tarczy i buzdyganu. Tutaj są bardzo podzielone opinie. Niektórzy zdecydowanie wolą chodzić z kosturem, niektórzy z tarczą i buzdyganem. Jest to klasa, która jest naprawdę bardzo dobra również na P V P, ponieważ posiada dużo stunów i obaleń, a do tego może się leczyć, więc jest niejako wytrzymała na P V P po prostu. Jest bardzo szybka, więc jest w stanie uciec przeciwnikowi, jest w stanie dogonić przeciwnika, ma bardzo dużo zalet na P V P i przede wszystkim cały czas stunuje. Każde uderzenie to praktycznie stun, dlatego no, bardzo ciężko jest grać w P V P przeciwko Chanterowi. Ważny skill dla tej klasy to tak zwany W O W, czyli Word of Wind, który znacznie zwiększa prędkość biegania i prędkość ataku również całej grupie. Tutaj jeszcze bym powiedziała, jako ważny skill jest to tak zwana skałka, czyli Blessing of Stone, które zwiększa ilość bazowego życia y, osobom w grupie. Chanter posiada także tak zwany W O K, który zwiększa casting speed. Jest drugim healerem w grze i na słabszych instancjach z powodzeniem może wyleczyć całe party. Może również podnosić y, sojuszników, którzy umarli. Bardzo często pomaga leczyć klerykowi na trudniejszych instancjach. Jeśli jest dobrze ubrany, no to bez problemu może właśnie tutaj wyleczyć całe party bez udziału kleryka. Jest to natomiast dość trudna klasa, ponieważ trzeba być jakby wielozadaniowym. Trzeba naraz wspierać drużynę, trzeba robić D P S, trzeba troszkę poleczyć, trzeba zwiększać atak. Do najłatwiejszych nie należy. Również jak ktoś y, zginie, to chanter jest odpowiedzialny zazwyczaj za to, żeby y, podnosić taką osobę. Minusem natomiast tej klasy jest raczej słaby D P S, a przynajmniej słaby na początku. Jeśli już chanter jest dobrze ubrany, no to oczywiście D P S będzie też i bardzo dobry. Jest to zdecydowanie klasa, która jest nastawiona na wspieranie innych. To może być zarówno minusem, jak i plusem, bo niektóre osoby na przykład będą właśnie tego szukały. Jeśli tak jest, to jest to klasa dla Was. Kleryk. Kleryk to klasa magiczna, e, która używa zbroi kolczugowej, czyli chain, również tak samo jak chanter. Walczy z kolei na dystans, a jej specjalnością jest leczenie. To jest najlepsza klasa lecząca w grze. Ma najwięcej umiejętności leczących, zarówno na pojedynczy cel, jak i na całą grupę, obszarowe leczenia i pojedyncze leczenia. Jeśli chodzi o D P S, też jest to klasa niezła. Jeśli ma umiejętności i stygmy i właśnie taki build typowo pod D P S, też może być całkiem niezły. Jednak trzeba się liczyć z tym, że zawsze jeśli jest kleryk w grupie, no to wszyscy będą od niego oczekiwali przede wszystkim, że będzie leczył, ponieważ no, pozostałe klasy nie mają takich możliwości leczenia jak kleryk. No z wyjątkiem może trochę chantera i barda przy dobrych wiatrach. Też jest to klasa, na której leży pewna odpowiedzialność leczenia całego party, a czasem nawet kilku grup. Kleryk używa tarczy i buzdyganu. Może wyposażyć kostur, natomiast je, jest to niepraktykowane, ponieważ no jednak leczy lepiej zawsze używając tarczy i buzdyganu. Kleryk również może podnosić graczy, nawet ma taki właśnie skill, który podnosi, od razu przywołuje do tego miejsca, w którym stoi kleryk. Ma skille, które podwyższają bazowe H P graczy, zmniejszają przeciwnikom obronę magiczną. Jest to skill, który tylko może być używany, jeśli kleryk jest ubrany pod D P S, niestety. Natomiast kleryk ma również tarczę, no i przede wszystkim duży wachlarz leczących skilli, grupowych oraz pojedynczych. Ma bardzo dużą przeżywalność, podobnie jak templariusz. Jeśli jest full ubrany, to bardzo trudno go zabić. Może się bardzo dużo leczyć i też ma bardzo dużo defa magicznego, defa fizycznego. Także jest wytrzymałą klasą na pewno. Musi taki być. Również na P V P jednak od kleryka oczekuje się, że będzie leczył całe, całą grupę. Natomiast y, niestety też tutaj jest taki minus, że zazwyczaj kleryk y, jest pierwszym celem, jest zabijany na początku, ale y, również jeśli jest na depsie, to, to na P V P też sobie radzi bardzo dobrze. Ważnym skillem jest dla kleryka również dispel grupowy, czyli taki skill, który usuwa wszystkie negatywne stany z sojuszników i jest to skill, który jest wręcz wymagany na niektórych instancjach. Czasami nawet jest wymagany podwójny dispel i tutaj jeśli chodzi o podwójny dispel, no to tylko kleryk ma możliwość yy, podwójnego dispela tak sam w sobie. Minusem jednak jest to, że jeżeli wybierasz kleryka, to musisz liczyć się z tym, że będą oczekiwać od ciebie, żebyś leczył grupę, a nie bił. Dla niektórych jest to plus, bo niektórzy oczywiście to lubią, więc jeśli ty to lubisz, to jak najbardziej kleryk jest postacią idealną dla ciebie. Jednak też niektóre osoby uważają, że w aktualnym patchu leczenie klerykiem jest dość nudne. Przede wszystkim jednak kleryk jest również klasą bardzo potrzebną i mile widzianą na wszystkich instancjach.
Spirit Master, czyli inaczej S M. Jest to klasa magiczna, która nosi zbroję płócienną, walczy na dystans, a specjalnością S M-a są dotki. Dotki, czyli skille, które zadają, e, obrażenia rozłożone w czasie. Aktualnie, e, S M jest jednym z najlepszych D P S-ów w grze. Jest to postać jednak mo-, w mojej opinii dosyć trudna. Podkreślam, że jest to moje zdanie, ponieważ no, tutaj również trzeba umieć nim dobrze grać, żeby robić najlepszy D P S. Dlatego, że S M ma dużo, e, <laughs> dziwnych, można nawet powiedzieć, dziwnych umiejętności, które trzeba wiedzieć, jak wykorzystać i kiedy wykorzystać. Na pewno jest to klasa, klasa dla osób myślących, które będą wiedziały, co zrobić w danej chwili, która umiejętność jest przydatna, która jest potrzebna, a której na przykład nie można używać. S M ma właśnie też taki skill, który zdejmuje debuffy, ale zdejmuje on debuffy z przeciwników, jak i również z bossów. Dlatego tutaj, e, no, jest to klasa trudna, żeby tutaj swoim kolegom, koleżankom z grupy nie zrobić na złość, to trzeba wiedzieć, jak się obchodzić z tą klasą. Zadaje właśnie głównie obrażenia rozłożone w czasie, czyli ma większość skilli to są właśnie dotki i są to skille zazwyczaj instantowe, ale ma, S M też ma parę skilli, które s-, trzeba kastować. Przywołuje duchy. S M, czyli Spirit Master, jak sama nazwa wskazuje, posługuje się duszkami. Aktualnie w obecnym patchu nie są to tak, mm, często używane, y, opcje. Jest na przykład duszek, który jest bardzo wytrzymały, daje tarczę i jest bardzo mocny i S M, kiedy przyzwie takiego duszka, to może jakby nim tankować. W tym momencie S M może zrobić wiele instancji po prostu solo, ponieważ zawsze ma duszka do pomocy. Natomiast to też trzeba właśnie umieć nim się posługiwać. S M ma również kolejny dziwny skill, czyli grupowy hide. Może sprawić, że na kilka bądź kilkanaście sekund wszyscy członkowie grupy staną się niewidzialni dla przeciwników. S M może przywołać osobę z innego miejsca na mapie do siebie, przywołuje kogoś. Ma również tarcze grupowe, może sobie przywrócić życie w stu procentach, ma redukcję obrony, szczególnie magicznej, ma również, e, bodyguarda, coś w stylu bodyguarda. Walczy księgą lub kulą. W tym patchu akurat nie jest to ważne, czy wybierzecie księgę, czy wybierzecie kulę.
Jest to postać bardzo przydatna dla grupy, ponieważ ma dużo tarczy i ma tego hajda grupowego, więc szczególnie na P V P jest bardzo dobry, ale jednak zdecydowanie najważniejszym skillem S M-a jest Fear. Fear, czyli umiejętność, dzięki której cała grupa przeciwników zamienia się w stworka i ucieka od nas. Wtedy taka osoba lub potwór, który dostanie Feara, nie jest w stanie nic zrobić, tylko biegnie w losowym kierunku i ucieka. Granie przeciwko S M-om na P V P jest bardzo irytujące właśnie ze względu na to, że te feary są bardzo często używane i no, nie jesteśmy w stanie z tym nic zrobić. Nie da się tego uniknąć, zdispelować. Nie ma na to żadnej rady, dlatego jest to bardzo ważny skill. Niestety ze względu na to, że S M posiada ten skill, to bardzo często też jest pierwszym celem na P V P. Ale właśnie również dzięki Fearowi i dzięki innym, y, umiejętnościom, skillom, jest to postać, która jest na P V P naprawdę bardzo dobra. Mimo że może być trochę nie, nie do końca wytrzymała, robi bardzo duży D P S. Minusem jest to, że nikt nie lubi S M-ów. <laughs> Po prostu S M jest taką klasą bardzo irytującą dla przeciwnika. No i dla niektórych to jest oczywiście plus, ponieważ jeśli S M jest z tobą w grupie, to jest to dla was duże ułatwienie. Natomiast jeśli walczysz przeciwko S M-owi, no to jest to bardzo postać nielubiana, <laughs> ale tym samym przydatna dla grupy. Sorcerer, czyli po prostu sorc. Klasa magiczna, nosi zbroję płócienną, walczy na dystans, a jego specjalnością są tak zwane buły, czyli bardzo mocne skille, mocno bijące. Sorc to taki typowy mag w tej grze. Jest on jednym z najlepszych D P S-ów również w grze, jeśli nie najlepszym w ogóle. We wprawnych rękach potrafi naprawdę zrobić bardzo duży D P S. Jest to klasa na początek dla jednych trudna, dla innych właśnie wręcz przeciwnie. Trudna może być ze względu na to, że jest mało wytrzymała. Nosi tylko zbroję płócienną i w ogóle ma najmniej życia, jeśli chodzi o wszystkie klasy w Aionie. Ma najmniejszą ilość H P. Natomiast z drugiej strony nie jest to klasa trudna, dlatego że ma bardzo duży D P S i mocno bije i się ją Bardzo przyjemnie leveluje. Dlatego dla, dla początkujących graczy może właśnie sprawiać takie wrażenie naprawdę bardzo przyjemnej klasy. Jeśli ktoś jest w stanie przyzwyczaić się do długiego czasu kastowania skilli. Natomiast y, sorc ma sporo skilli obszarowych. Używa kuli albo księgi. Tutaj, podobnie jak w przypadku S M-a, nie jest to wielka różnica, który z tych dwóch broni będzie używana, ponieważ mimo że sorc tak naprawdę jest klasą dystansową, to w praktyce najczęściej bije z bliska, dlatego że ma jeden bardzo ważny skill, który działa w odległości dwóch metrów od przeciwnika, czyli po prostu tak czy inaczej musi bić z bliska. Tak naprawdę ten skill jest najważniejszy i służy Sorkowi do wave'owania. Nie polega sorc na ataku z broni, tylko na e, ataku ze skilli swoich. Jeśli chodzi o e, P V P, walka Sorkiem polega na usypianiu przeciwników, uciszaniu przeciwników. Sorc ma dużo właśnie takich skilli usypiających i to masowo, usypiających całą grupę. Jeśli ktoś z Was chce grać Sorkiem i specjalizować się w P V P, no to na pewno będzie również patrzył na to, aby stygmy swoje dobierać pod P V P. W mass P V P sorc niestety mimo tych swoich masowych uśpień nie jest najlepszy, dlatego że jeśli usypiasz całą grupę, osoby z twojej grupy musicie być bardzo zgrani, żeby to wykorzystać, ale niestety zazwyczaj jest tak, że po prostu ktoś z, z grupy również uderzy i niestety wybudzi wszystkich wrogów, którzy są uśpieni. Dlatego to w masowym P V P nie do końca się nawet sprawdza. Jeśli chodzi o P V P jeden na jeden, to sorc jest całkiem dobry. Właśnie pomoże też usypiać jeden cel i no przede wszystkim bardzo mocno bije. Natomiast w starciu z Rangerem i też często z Sinem sorc jest raczej bezradny, ponieważ to są klasy, które bardzo dużo stunują, również dużo biją, mają szybki D P S, no a sorc jest bardzo papierkowy tutaj. Zaletą dużą Sorka jest to, że ma bardzo ładne animacje skilli, zwłaszcza obszarowe skille są takie widowiskowe wręcz, tak bym powiedziała, to się może podobać komuś. Minusy natomiast to to, że długie kastowanie skilli mocnych jest i to naprawdę potrafi być bardzo denerwujące. No i też fakt, że większość skilli jednak sorc rzuca W bezruchu, nie, nie może za bardzo biegać. Wszystkie skille, które kastuje, to musi stać w miejscu, więc w, te, w tym momencie nie ma jak uciekać od przeciwników. Dla niektórych z kolei może być to plus, bo są może osoby, które nie lubią biegać za dużo w grze, dlatego wtedy myślę, że sorc byłby dla nich dobrą klasą.